Tydzień Zdrowia w Radiu Kolor. Jesteśmy po to, by pomagać.
Kwadrans po godzinie 14, jak zwykle w tym tygodniu spotkania ze specjalistami z Medicenter. Tym razem rozmawiamy z panem doktorem Markiem Golatowskim, diabetologiem, oczywiście o diecie, ale także o cukrzycy.
Na program zaprasza Centrum Medyczne Medicenter. www.medicenter.pl.
No, diabetologia jest to nauka o cukrzycy, o podwyższonym poziomie cukru. To tak trywializując, natomiast z reguły leczymy osoby z cukrzycą. Są różne typy cukrzycy, ale leczymy z każdym typem cukrzycy i jednocześnie w swojej poradni diabetologicznej duży nacisk kładę na edukację dietetyczną. Wydaje mi się, że kluczem do zdrowia i kluczem do leczenia cukrzycy jest dieta. O tym często się zapomina, pacjenci chcą uzyskiwać leki, natomiast najważniejsze jest leczenie dietetyczne, a dopiero potem dokładamy jakieś leki, czy doustne, czy insuliny. Prowadzę też tam poradnię otyłości. Staramy się pacjentów nawrócić na właściwą dietę. Obecna współczesna dieta jest bardzo niezdrowa. Właściwie są to puste kalorie, często rzeczy bezwartościowe, wysoko przetworzone, które nie są dobre dla właściwego budowania ciała. Jak powiedziałem, kluczem do zdrowia jest dieta. Wiele chorób można zlikwidować lub zapobiec im, stosując właściwe odżywianie. Najważniejsza jest edukacja i na to kładę największy nacisk w swojej poradni diabetologicznej i poradni otyłości. Myślę, że to jest najlepszy moment, kiedy pacjent sam dostrzega, że jest już nieco otyły, ponieważ w tym momencie, jeżeli on zainteresuje się dietą, jest w stanie zapobiec rozwojowi innych chorób związanych z otyłością, na przykład właśnie zapobiec cukrzycy, zapobiec nadciśnieniu, już nie mówiąc o chorobach stawów i wyglądzie. Stosuję edukację zdrowotną, edukację dietetyczną. Pacjent sam musi potrafić wybrać posiłki. Po naszej rozmowie z pacjentem on sam wie, jakie produkty są zdrowe, jakie są niezdrowe.